Cześć, z tej strony Anubis, piątek, pierwszego listopada, czyli zostały nam dwa miesiące do końca roku. Dzisiejszy przegląd Flare zaczniemy od CryptoBubbles. Widzimy, że większość projektów jest na minusie. Flare już tutaj chyba nie ma, przynajmniej nie widzę. Na plusie jest Hex, MakerDAO, Doge, no i parę jeszcze innych coinów. Natomiast większość ma jakieś tam małe korekty, jeśli chodzi o tydzień. Idąc już dalej, przechodząc na CoinGecko, Flare kosztuje jeden przecinek trzy centa. Jest już sto dziewiętnaste miejsce, także spadamy bardzo, bardzo, bardzo daleko za pierwszą setkę. Jeszcze parę miesięcy byliśmy, temu byliśmy w pierwszej osiemdziesiątce. No, wyniki są słabiutkie. No i cóż, cóż można powiedzieć. S L O K I jest jak jest. Przechodząc na wykres, widzimy, że jesteśmy na kolejnym poziomie wsparcia. Już mi się nawet nie chce sprawdzać, jaki jest kolejny, no ale pewnie gdzieś jeden dwa centa, czyli ten ruch boczny trwa już osiemdziesiąt dziewięć dni. A właściwie to już się wyłamaliśmy. Mam nadzieję, że po prostu wy już uklepujemy dołek i powolutku będziemy się gdzieś podnosić. Zobaczmy jeszcze R S I. No R S I niziutko, więc no jest szansa na to, że gdzieś tam się troszeczkę odwrócimy, ale żeby tak się stało, musi się zmienić temat dominacji. Dominacja wynosi sześćdziesiąt procent, dominacja Bitcoina oczywiście. No i tygodniowo tu widzimy, że sześćdziesiąt procent już jest. Kolejny poziom to jest około sześćdziesiąt trzy procent, jak sobie tam patrzyłem. R S I jest wysoko, no ale ma jeszcze miejsce spokojnie, żeby podrosnąć. No ciężko się dziwić, że dominacja Bitcoina jest tak wysoka, z tego względu, że większość kapitału poprzez E T F-y właśnie wpływa do Bitcoina. Jest to jakby nic nowego, a więc ciężko się dziwić, że takie, taka sytuacja ma miejsce. Ja tutaj, tak jak już mówiłem, zaznaczyłem sobie tego szesnastego września, e, grudnia, przepraszam, e, jako datę, gdzie historycznie po halvingu zaczyna się coś tam dziać na altcoinach. To zobaczymy. No na razie e, wygląda to w ten sposób, że zobaczmy sobie jeszcze Bitcoina może. E, wygląda to w ten sposób, że Bitcoin na razie się zatrzymał, już tam gdzieś atakuje A T H. No jakiś tam delikatny, delikatny spadek. Czekajcie, tutaj sobie na dniówkę przejdziemy. Cyk.
Aha, no dobra, no i czyli mieliśmy gdzieś tam siedemdziesiąt trzy tysiące, teraz jesteśmy w lekkiej korekcie. No i tutaj ten sześćdziesiąt osiem tysięcy poziom będzie interesujący, no ale to myślę, że w weekend się wiele nie wydarzy. Bardziej po weekendzie będziemy to obserwować. No, dla Flare wydaje się, że dominacja jest dzisiaj najważniejsza, ponieważ jeśli Bitcoin będzie spadał i dominacja będzie rosła, to wszystkie alty dostaną mocno w kość, z nielicznymi wyjątkami. Jeśli Bitcoin będzie rósł i dominacja też będzie rosła, to jest szansa, że chociaż Flare nie spadnie, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast no, sytuacja nie jest zbyt wesoła. Ciekawy wykres podrzucił Matthew z kanału DeFi D V i tutaj jest M V R V, także na jego kanale możecie sobie zobaczyć, co to jest. Wrzucił taki krótki filmik na temat tego, co to jest w ogóle za wskaźnik. Ja tu się może nie będę rozwijał, bo to jest u niego wszystko się dowiecie. Natomiast tylko chciałem pokazać, że ten wskaźnik, ten Z-score jest nisko i historycznie, kiedy poziom Z-score gdzieś był w tej czerwonej strefie albo wyżej, dochodziło do dystrybucji, więc wtedy cena spadała. Także ja sobie będę śledził ten wskaźnik, to jest dla Bitcoina, natomiast możemy go potraktować jako wskaźnik całego rynku. Przechodząc na DefiLlamę, widzimy, że T V L czternaście baniek, wolumen trzy miliony, cena Flare to widzieliśmy, market cap sześćset siedemdziesiąt sześć milionów. No cóż, co my tu widzimy? Market cap no właściwie bokiem idzie, nawet chyba lekko spadliśmy. T V L znaczny spadek, było tutaj już dziewiętnaście, spadło na szesnaście, trochę jest to dziwne. Tym bardziej, że później jeszcze Wam pokażę jeden news, który jest dosyć fajny. Wolumen tutaj rośnie. No i tyle. Myślę, że widać na tym wykresie, że jesteśmy z nielicznymi wyjątkami raczej w miejscu, gdzie nie chcemy być. No okej, wolumen jest fajny. Rzeczywiście wolumen fajnie rośnie. Pytanie, czy to jest dobrze liczone, no ale nie wiem. Dobra, na Flarescanie tylko chciałem Wam pokazać jedną informację, ile jest, ile było transakcji na Flare. czterysta czterdzieści dwa miliony. Wiadomo, że to jest narastająco, więc to będzie rosło, natomiast no fajnie wiedzieć, jaka ilość transakcji na sieci się dzieje. Ilość transakcji w ciągu ostatnich czternastu dni też widzimy.
No bywały lepsze dni niż dzisiaj. Dobra, idziemy dalej. Aktywne adresy. No to tak jak zazwyczaj to jest spadek. W przyszłym tygodniu będzie kolejny flare, flare drop, więc pewnie się troszkę podniesie. Ale tak naprawdę wszyscy czekamy na faucety. To jest chyba oczywiste. Ilość transakcji, no tutaj jest, jest fajnie, bo tutaj ta ilość rośnie, więc na sieci się coś dzieje i, i to jest bardzo dobre. Dobra, idąc dalej, na Flare Metrics widzimy te nasze pule różne, na BlazeSwapie, na SparkDexie. Ten A P R, pytanie, czy to jest dobrze? Czekajcie, odświeżę. No właśnie, nie odświeżyłem tego wcześniej. A P R spadł, no ale tu też mi coś się nie zgadza. Czekajcie, SparkDex osiem procent dla U S D C, U S D X. Zaraz zobaczymy. U S D C, U S D, no właśnie. dwadzieścia procent, a na Flare Metrics jest osiem. Tu jeszcze mamy, aha, tutaj mamy jeszcze takie lendingowe rzeczy z Kinetica, no ale o Kinetiku to jeszcze dzisiaj sobie pogadamy. Dobra, idźmy dalej. Już temat metryk. Tutaj będę regularnie zaglądał na E T F-y, bo to jest taki, jak to ktoś określił, barometr rynku, który pokazuje, w, jakie jest nastawienie do rynku i wiadomo, jeśli jest tutaj w ostatniej kolumnie to tak dodatni wpływ, to znaczy, że nastawienie do rynku dla ludzi z dużą kasą jest do, pozytywne, no w drugą stronę wiadomo. Więc na Bitcoinie widzimy, że wygląda całkiem nieźle. Wczoraj plus czterysta trzydzieści dwa Bitcoiny, może nie jest to dużo, ale poprzednie dni zwróćcie uwagę, że no, po kolei dni są całkiem pozytywne. Na Ethereum jest różnie. Wczorajszy dzień na plusie, no, a wcześniej też mieliśmy minusy, także na ostatnie dni w miarę to wygląda, wygląda i wychodzi na to, że entuzjazm na rynku jest całkiem fajny. W parcie tego też widzimy, że jesteśmy na poziomie, na Fear and Greed, na poziomie Greed siedemdziesiąt pięć. Wczoraj był, weszliśmy już na Extreme Greed, więc wygląda to całkiem nieźle. Cały rynek jest nastawiony na wzrosty, więc jestem ciekaw, czy nie będzie tak jak zazwyczaj, że większość się myli i jednak jakieś spadki jeszcze zobaczymy albo przed wyborami, które są w przyszłym tygodniu, albo zaraz po, na zasadzie sell the news. Ja się spodziewam jeszcze jakichś tam spadków. Wspominałem już, że jakieś tam ordery zakupowe mam jeszcze poustawiane. Dosyć nisko, przyznaję. No jeśli wejdą, to fajnie, jeśli nie, no to trudno. To znaczy, że idziemy do góry, też ok.
I przejdźmy do wiadomości. Wiadomości z ostatniego tygodnia, czyli informacje od Kinetica, tego protokołu pożyczkowego. I tu mamy informację, że Hypernative Labs, czyli firma zajmująca się cyberatakami i ochroną przed tym, wykryła, że mamy in progress security exploit, czyli to jest taki w cyberbezpieczeństwie sytuacja, w której zidentyfikowano trwający aktywny atak lub korzysta-, wykorzystanie luki bezpieczeństwa. W praktyce to oznacza, że przestępcy już wykorzystują lub próbują wykorzystać lukę w systemie lub w oprogramowaniu, aby uzyskać dostęp i wykradać dane, bądź wprowadzać złośliwy kod. Szczegółów jeszcze nie znamy, bo czekamy na podsumowanie, natomiast ważna informacja jest taka, że coś takiego miało miejsce. Natomiast Kinetic informuje tutaj niżej o tym, że fundusze nie są zaatakowane, czyli fundusze Kinetica są bezpieczne i nie ma się czym martwić. No ale to zazwyczaj pewnie jest standardowa procedura, natomiast tu widzimy, że jest problem z wycofaniem tych funduszy, także jeśli macie tam jakieś fundusze, to proponuję mieć, trzymać rękę na pulsie i no, obserwować, co tam się dzieje. Informacje o tym, co się stało, jak to nazwali, postmortem analysis, analysis od co się stało w Kinetiku. Flare Foundation tutaj też wykazało się wsparciem dla Kinetica i też tutaj widzicie, że pewne działania podjęli. Także fajnie, że Flare wspiera tych swoich kluczowych partnerów. No i tak naprawdę pierwsze zdanie jest, jest najważniejsze, czyli czekamy na tą analizę i z czego wynikało, wynikał cały ten problem. Wiadomością jest to, że Flare zostało platynowym sponsorem Blockchain Oracle Summit. To jest impreza, która ma miejsce w Bangkoku. Mam nadzieję, że trochę lepiej na tym wyjdą niż ludzie, którzy brali udział w Kac Vegas. Że sobie pozwolę taki żarcik zapodać. No ale widać, że kasa na marketing jest, to cieszy i dobrze, że gdzieś tam Flare się pojawia. No dobra, to jest chyba najciekawsza informacja z tych dobrych, czyli na Flare poprzez protokół Dinero, chyba to się tak czyta, można stakeować Ether. I powiem szczerze, że dosyć ciekawy temat, jeżeli ktoś ma jakieś tam etherki do stakeowania, ponieważ, czekajcie, gdzie jest ta informacja? Tutaj chyba. Tutaj. Zobaczcie, A P R siedem i pół procent. Całkiem, całkiem. Jak sobie patrzyłem na jakimś tam innym protokole dla Etheru, to jest około cztery procent, także no nie najgorzej. Także jak ktoś ma tam jakieś Ethery, to może sobie stakeować. No widzicie, u mnie bida na tym portfelu. Nie wiem, czemu jestem połączony w ogóle. Dobra, ale nieważne. Więc fajnie, że będzie można tutaj stakeować na Flare Ether, czyli to będzie F L R E T H.
No i swapy i incentywy będą na SparkDexie. Jeszcze nie sprawdzałem, czy to będzie miało miejsce, no ale jak ktoś tam chce, może sobie sprawdzić. No to mam nadzieję, że też jakieś tam dodatkowe transakcje, dodatkową wartość dla sieci wniesie. Natomiast chyba wszyscy czekamy tak naprawdę cały czas na F-asety, które według Hugo miały się pojawić w październiku, listopadzie. Tak ostatnio gdzieś tam widziałem, mignęła mi jakaś informacja. No w październiku się już raczej nie pojawią, skoro jest pierwszy listopad, także ręce pod dupkę i czekamy. E, o, to jest jedna z moich ulubionych tutaj wiadomości. Generalnie e, wiele nie wnosi do życia chyba nikogo, natomiast mam wrażenie, że ostatnio sentyment się zrobił bardzo, bardzo, bardzo negatywny i tutaj mamy jakiegoś Briana, e, że Flare zachowuje się jak tymczasowy shitcoin z wielką, z świetną technologią. No i rzeczywiście, no, cena może nie jest jakaś rewelacyjna, natomiast no pamiętajmy, że to jest coin z drugiej setki CoinGecko, czy tam z Market Cap, więc pewnie trochę czasu jeszcze minie, zanim złapie trakcję. No, tym bardziej, że dzisiaj w modzie są memecoiny. Myślę, że końcówka roku będzie należało do trendu A I. Tam też jakieś tam mają być z tego czata G P T jakieś tam aktualizacje, więc myślę, że tak jak na początku roku, tak pod koniec znowu będziemy mieli sezon A I-owy. To też tak sprawia, że zastanawiam się, co z tym tematem Flare jako Home of A I. Też jakoś cicho się ostatnio zrobiło. I tutaj przy okazji jeszcze chciałem Wam pokazać tego kolesia, tego Kashiba. Gościu strasznie ostatnio często mi gdzieś się pojawia i bardzo negatywne ma takie podejście do, do Flary. Tam twierdzi, że no, gdzieś tam z Hugo pisał i rozmawiał na temat tego, że ma pewne uwagi, między innymi co do Kinetika. Ja postanowiłem, że zapytam Hugo. Nie zapytałem go, miałem okazję mu zadać pytanie, e, oczywiście pisemnie, i Hugo mi odpisał, że nie, nie potrafi w żaden sposób e, odpisać tak, żeby e, Kashiba gdzieś tam uspokoić, bo on jest bardzo, bardzo negatywnie nastawiony. E, także jak nie chcecie jakichś tam takich ruchów nerwowych robić, to proponowałbym sobie gościa wyciszyć i po prostu czekać, zbierać te tokeny i obserwować rozwój tego, co się dzieje na sieci.
No bo nie wiem, czy takie, takie komentarze negatywne y, są potrzebne. Być może oczywiście dobrze jest z drugiej strony y, oglądać y, jakby spojrzenie, natomiast on takich konkretów strasznych nie mówi też. Flare się w żaden sposób nie odnosi, także no sam nie wiem, to już zostawiam waszej decyzji. Ja zagłosowałem, bo tutaj jest akurat pytanie, czy chcieliby, chciałby zrobić takie, mm, taki space'a z nimi, żeby się dowiedzieć. No oczywiście, że tak. Zawsze warto zadać takie pytanie. Mm. Ale czy to się odbędzie? No tak, takie mam wrażenie, że team chyba nie jest zbyt chętny do rozmowy z Kashibem. Chociaż mam wrażenie, patrząc na to, co się ostatnio dzieje, że w ogóle mniej się team udziela i nie team Rowley, tylko jako team cały Flare. Ami też gdzieś tam przepadła, więc zawiesili jej konto, odwiesili, ale też za dużo jej nie ma. No nie wiem, też nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że coraz mniej osób o tym Flare pisze, coraz mniej tam się mówi o tym, ale to chyba świadczy o tym, że ludzie gdzieś są bliscy tego, żeby się poddać i po prostu już mają w pewnym sensie dość. No ale właśnie to jest ten, ten moment, kiedy warto dalej się tam edukować, warto być w projekcie, bo pewnie jeżeli jesteśmy gdzieś blisko dna, no to raczej kierunek jest północny. Ja też nie, nie będę tutaj mówił, że się nie martwię. Martwię się oczywiście, chciałbym, żeby ta cena była wyższa i więcej się działo i były już fasety i w ogóle byłoby super. Natomiast no nie jest. Technicznie rzecz biorąc, to jest czas Bitcoina. Może teraz mam coiny do tego. To nie jest czas Flare, mam nadzieję, że ten czas nadejdzie, ale to jeszcze nie jest dzisiaj ten dzień. Uzupełniając temat tych osób, które się udzielają mniej na sieci, jeśli chodzi o Flare, tutaj też jedna osoba zadała pytanie, gdzie jest Ash i gdzie jest Tina, bo rzeczywiście się nie udzielają, a to były osoby, które na samym początku wiele pisały na temat Flare. No i to jest taki post od Tiny. Już nie chcę go w całości tutaj przerabiać, natomiast ona tutaj pisze sporo o tym, że nie otrzymała takiego wsparcia, jakie oczekiwała i no, gdzieś tam team w żaden sposób jej nie pomagał jako osobie, która była od samego początku. No i jest po prostu rozczarowana tym tak po ludzku. Ja to rozumiem. Mam nadzieję, że w którymś momencie ekipa Flare zauważy to, że ta społeczność potrzebuje wsparcia, szczególnie w takich momentach. No bo sytuacja jest, tak jak mówiłem, nie jest kolorowo, a to, co tutaj napisała Tina, zresztą ja to skomentowałem po prostu, że to bardzo smutne, no nie pomaga w żaden sposób i on oczywiście tutaj wspiera nowych kolów, czyli Key Opinion Leaders, czyli takich jak Dan powiedzmy, czy Andrzej z naszego podwórka, Radek, więc to są takie osoby, które cały czas tutaj prężnie działają. No a gdzieś te osoby, które były na początku, jak Ash i Tina, Schowały się i no trochę to przykre takie, że z powodu braku wsparcia Flare. Jest związana z polską społecznością Flare. Oczywiście jak najbardziej kibicuję True Gems, czyli kolegom z Focusa, którzy stworzyli ten marketplace. Dlatego dzielę się też informacją o tym, że ich platforma N F T, Marketplace N F T przechodzi jakieś tam update'y i tu widzimy, że ich deweloperzy pracują, by na platformie nie było bugów, była bardziej user friendly i nowe rzeczy implementują, w tym takie rzeczy jak tutaj M P cztery wideo, które wspierają N F T-ki, listę aukcji, zoptymalizowany performance i no, naprawiają bugi, które gdzieś tam się pojawiają, także trzymam kciuki, chłopaki. Dobrze Wam życzę, mam nadzieję, że będzie Wam się fajnie rozwijał ten projekt. Także jak będą jakieś nowe informacje, też na pewno będę mówił na kanale o tym. I zobaczmy, co dalej. Wrzucił tutaj takiego tweeta, który gdzieś tam też w jakiś sposób pokazuje rozwój Flare. Mówi o wolumenie sześciu baniek dwadzieścia cztery godziny i ponad pięćset tysięcy transakcji. No już patrzyliśmy sobie na te metryki i też taki mój apel, jeśli chcecie dla tej sieci dobrze, to też dobrze podbijać tego typu treści, wrzucać coś nowego. No musimy po prostu zrobić wszystko, żeby o tej sieci było dużo, skoro już zainwestowaliśmy swoją energię, czas, a niektórzy też pieniądze, żeby poznać tą sieć, no to warto ją wspierać na każdy możliwy sposób. Zresztą o czym pisałem kiedyś na Medium. Jak ktoś nie czytał i ma ochotę, to zapraszam tam sobie poszukać artykułu trzeba czemu Flare. I to jest taki pierwszy, pierwszy na samym dole pewnie będzie artykuł, także też warto sobie przeczytać. I jeszcze jest drugi, zdaje się, co my możemy zrobić dla sieci. Więc jak ktoś ma ochotę, to niech sobie przeczyta. Dobra, jeszcze wiadomość od Hugo. Powiem szczerze, dosyć dziwaczna ta wiadomość jest, a przynajmniej póki nie rozumiemy, o co chodzi, to taka właśnie troszkę jest. Hmm. Hugo, what the fuck? Co ty tutaj chcesz? Czyli on pisze o tym, że yy, zdecentralizowana, zdecentralizowana alternatywa do YouTube'a jest jasną i pilną potrzebą. No spoko, bo YouTube, z tego co słyszę od kolegów, hmm, no ma swoje za uszami, są jakieś shadowbany i w ogóle trzeba uważać, jakich słów się używa, a jakich nie, bo za użycie pewnych słów są właśnie tego typu przycięcia zasięgów. Ludzie pisali o tym, że nie dostają powiadomień.
No i fajnie, no na pewno coś takiego jest potrzebne, tylko że ja kiedyś brałem udział w jakimś tam, już nie pamiętam, jak to się nazywał ten projekt nawet, zdecentralizowanych social mediach i tam, kurde, nikogo nie było po prostu. Miałem wrażenie, że ja sam do siebie piszę. Dostawałem tam po kilka lajków, po kilka wyświetleń i nawet jak chciałem sobie poczytać innych twórców, to tam po prostu nikogo nie było, więc być może taki YouTube zdecentralizowany jest fajny. Natomiast no pytanie, czy to Hugo tak po prostu sobie wrzucił, czy, czy coś kombinują, bo jeśli by na Flare odpalili coś takiego i przyciągnęli twórców, także z świata, świata takiego tradycyjnego, no to powiem Wam, że grubo by było. Naprawdę grubo. Myślę, że Hugo jest na tyle inteligentnym człowiekiem, że nie sądzę, że sobie od tak pisze jakieś różne dyrdymały, tylko ma to swój cel. Także jestem ciekaw, jak to się zakończy. Ja, że w poniedziałek o piątej trzydzieści, czyli pewnie siódmej trzydzieści naszego czasu, będzie A M A, czyli Ask Me Anything z Hugo. Ciekawe, czy coś nowego się pojawi. Natomiast no, A M Y jakiś czas nie było i raczej się ją robi po jakiejś, z jakiejś przyczyny, z jakimś celu i podejrzewam, że może dowiemy się coś ciekawego, bo ludzie zadają pytania, tutaj widzicie jakiś DeFi Daddy czy jakiś drugi koleżka zadają pytania, natomiast te pytania są bez odpowiedzi, łącznie z tym, że nie wiemy, jaki system zabezpieczeń będzie użyty w sensie takim przy F-assetach, ile będzie zabezpieczenia stablecoinem i tokenem natywnym, czy tam Songbirda, czy Flare. No takie podstawowe rzeczy, których cały czas nie wiemy. Mam nadzieję, że Hugo widzi to i zespół cały, że są pytania i są bez odpowiedzi i zechcą odpowiedzieć przynajmniej na część tych pytań, także ja planuję być. Mam nadzieję, że nic mi nie wyskoczy. Jak wyskoczy, to na pewno odsłucham. No i to jest dzisiaj ostatnia informacja. Jak widzicie, tydzień nie był zbyt obfity w jakieś tam wow yy, informacje. No ale tak czasem jest, natomiast no, chciałbym tutaj pewną rutynę przedstawienia tych wiadomości Wam yy, tutaj prezentować. Myślę, że jeżeli będą jakieś inne tematy spoza Flare, to idąc radą osób, które gdzieś tam starają się mnie wspierać w tym, będę oddzielne odcinki nagrywał, żeby tu nie mieszać tematów. Tu bardziej się skupimy na rynku od ogółu do szczegółu i skupimy się na Flare. I mam nadzieję, że raz w tygodniu będzie mi się udało nagrywać odcinki. Także z tym Was zostawiam dzisiaj. Dzięki, do następnego. Cześć.